Dlatego też pierwsza konferencja, jaką Polska zorganizowała w Gdańsku podczas naszej prezydencji, nosiła tytuł Polityka spójności oparta na rezultatach. Czyli chodzi o to, szanowni państwo, żeby szczególnie w tych trudnych czasach właśnie inwestować w te obszary, które dają największą stopę zwrotu i które będą umożliwiały wykonanie pewnego skoku cywilizacyjnego Polsce, tak w stosunku do lepiej rozwiniętych państw członkowskich wspólnot europejskich. Rozumiem, że będą zmiany nie tylko, znaczy zapowiadam je oczywiście, że będą zmiany nie tylko co do ilości, ale jakości prowadzenia procesu. Chcemy skoncentrować się na stosunkowo niewielkiej ilości priorytetów i celów rozwojowych. Chcemy oczywiście maksymalizować środki tylko i wyłącznie na tych wybranych celach, po to, aby efektywność oddziaływania tego pieniądza była jak największa. Temu służy między innymi zabieg dalszego upodmiotowiania regionów, ponieważ to regiony wiedzą najlepiej, które z inwestycji są kluczowe z punktu widzenia ich rozwoju. Rozumiem, że programy operacyjne są poprzedzane dzisiaj już rozpoczętym procesem rewizji strategii społeczno-gospodarczych poszczególnych województw. Diagnozowany jest na nowo potencjał, bo upłynęło już wiele lat od ostatniej aktualizacji. Pojawiły się nowe przesłanki, chociażby w postaci dotychczasowego transferu środków europejskich i mam nadzieję, że to spowoduje, iż każdy z regionów, rozumiem, że w procesie partycypują w sposób jednoznaczny samorządy szczebla lokalnego czy też powiatowego, pozwoli zbudować taki program operacyjny, który będzie najlepiej odpowiadał potrzebom rozwojowym danego województwa. Nie wiem, czy tutaj takiej metafory używałem. Ja częstokroć posiłkuję się taką ilustracją. Otóż wcześniej, w pierwszej perspektywie mieliśmy taki zintegrowany program operacyjny rozwoju regionalnego, prawda? Gdzie struktura priorytetów i działań była zunifikowana. To nic innego, gdybyśmy teraz mieli, gdybym ja miał w jakiś sposób państwa indywidualnie wspierać i chciał to robić, to pobrałbym, w sensie tym krawieckim tej mojej metafory, pobrałbym od państwa wymiary, tak, wzrost, wysokość, obwód w pasie, klatce piersiowej, etc. i uszył średni garnitur i powiedział, proszę bardzo, rozdał dla każdego z państwa. Oczywiście byłyby wśród państwa takie osoby, dla których byłoby on za duży, za długie rękawy, za krótkie rękawy, za szeroki w pasie, za wąski w pasie, etc., etc. Upodmiotowienie regionów, to do czego dążymy, ma być niczym innym jak taką możliwością uszycia garnituru na miarę, prawda? Taki, który będzie idealnie na nas leżał, jak ulał, tak? Pasował. Będziemy się w nim doskonale czuli, nie będzie krępował naszych ruchów. Czyli chodzi o to, żeby ta interwencja europejska, ten blisko miliard, który W najbliższej perspektywie ma trafić między innymi do Lubuskiego, był tak spożytkowany, żeby wartość dodana wynikająca z zainwestowania tych pieniędzy była jak największa. Dlatego też trzeba mądrze strukturyzować te priorytety i działania. Teraz trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, ile przedsiębiorczości, ile infrastruktury drogowej, ile nauki, ile kwestii środowiskowych, prawda? To są te cztery fundamenty, czy fundamentalne pytania, na które powinniśmy sobie odpowiedzieć. Oczywiście być może powinna się pojawić kultura, turystyka, sport jeszcze, ale to w mniejszym zakresie, uwzględniając, że koncentrujemy się nie tylko na obszarach dających wartość dodaną, prawda? Czyli bez wątpienia, nie dlatego, że z przedsiębiorcami w tej chwili się spotykam, to będę dla nich miły, tylko sprawa jest oczywista. Samorząd może realizować swoje zadania dzięki dochodom, które wpływają do kasy jednostki samorządu terytorialnego. Państwo też realizuje swe zadania dzięki dochodom, które wpływają do kasy państwa. One są przede wszystkim generowane przez polskich czy funkcjonujących na terenie państwa polskiego przedsiębiorców. Stąd też zdajemy sobie sprawę, że duża część środków europejskich powinna być adresowana wprost na rozwój polskiej przedsiębiorczości. To jest jeden wątek. Drugi wątek, który chcę podkreślić, to fakt, iż Komisja Europejska proponuje, aby instrumenty dotacyjne, czyli te bezzwrotne, trochę zastępować instrumentami zwrotnymi, odnawialnymi. To nie jest wcale takie korzystne. Ja osobiście, jako Waldemar Sługocki, jestem bardzo sceptyczny i wątpię w to, czy z hura optymizmem tego typu propozycje powinniśmy przejmować. Na pewno tak, tą strukturę powinniśmy nieco zmienić, wychodząc także naprzeciw i dając możliwość wielokrotnego obrotu tymi pieniędzmi, czyli niejako zaspokajać potrzeby wielu podmiotów, prawda?
A to już się dzieje też, nie?
Ale bez wątpienia to już się dzieje, tak? Bo jest i fundusz pożyczkowy, i fundusz poręczeń kredytowych, i w Żarach fundusz został dokapitalizowany, i w Zielonej Górze, i w Dobiegniewie. To jeszcze za czasów, kiedy pracowałem w Urzędzie Marszałkowskim, jak Państwo widzicie, dokładnie pamiętam, co się działo. W związku z tym oczywiście ta proporcja powinna się zmienić, ale zdaję sobie sprawę też z tego, że przedsiębiorczość w Polsce liczy 20 lat. Także nie mieliśmy na tyle czasu, żeby zbudować silną gospodarkę w państwie polskim. Zatem te instrumenty dotacyjne także będą kluczowe, tak w sensie zasilania i modernizowania polskich, lubuskich podmiotów gospodarczych. Wiem, że są wśród Państwa takie osoby, które skorzystały nie tylko z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, ale także jeszcze w poprzedniej perspektywie z Sektorowego Programu Operacyjnego Wzrost Konkurencyjności Przedsiębiorstw, dzisiaj z Programu Operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. Przy czym także zdaję sobie sprawę z tego, że pieniądze redystrybuowane centralnie powodują, że ta konkurencja jest zdecydowanie trudniejsza, ale musimy także zastanowić się tu w Lubuskiem, Zinwentaryzować w ogóle potencjał lubuskich podmiotów gospodarczych po to, żeby wspólnie podjąć wysiłek na rzecz tego, żeby te najsilniejsze, które mogą, i tu wielka rola pana dyrektora i organizacji pracodawców, te, które mogą skutecznie i efektywnie konkurować o pieniądze centralne z portfela tego centralnego, prawda, i powinniśmy zrobić w interesie nas wszystkich, państwa także jest to, aby duży, silny przedsiębiorca pozyskał pieniądze z portfela centralnego, ponieważ pozostawi pieniądze w portfelu regionalnym dla mniejszych, słabszych podmiotów gospodarczych, prawda? Stąd też jest to ważny wątek, żeby podjąć takie działania. Być może on chyba jest, aczkolwiek nie wiem, stworzyć punkt konsultacyjny, tak przygotować państwa odpowiednio do tej nowej perspektywy, żeby te pieniądze pozyskiwać. Chcę powiedzieć też obiektywnie, województwo lubuskie z dotychczasowych danych, jeżeli chodzi o realizację projektów tych z programu horyzontalnego, czyli programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, plasuje się na 13. pozycji. Oczywiście nie można tak jednoznacznie tworzyć porównań, dlatego że potencjał województwa lubuskiego, liczba podmiotów gospodarczych, prawda, ich wielkość, innowacyjność, różne parametry są zdecydowanie inne niż Mazowsza, Śląska, Wielkopolski. Oczywiście. Dlatego też gdybyśmy to rozbili w przeliczeniu na podmiot gospodarczy, to trochę wyżej się plasujemy na końcu pierwszej dziesiątki, ale to też pokazuje, że powinniśmy się zorganizować, tak, żeby w sposób efektywny i skuteczny korzystać z tej interwencji europejskiej. To też jest dylemat, bo proszę zwrócić uwagę co do wysokości wspierania państwa działalności. Dzisiaj lubuskie firmy mogą skorzystać ze wsparcia w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego w wysokości 50%. Co do zasady, w tej perspektywie mogliście Państwo korzystać z wsparcia w wysokości 75%, bo mapa regionalnej pomocy publicznej dawała takie szanse. Ale to też był swoistego rodzaju kompromis pomiędzy liczbą wspartych przedsięwzięć, a wysokością transferowanych środków. I tu też się trzeba rozsądnie i dobrze do tego procesu przygotować. Państwo musicie być podmiotem, partnerem tej debaty, jaka ma być to wysokość. Aczkolwiek kluczowe będzie pytanie dotyczące sformułowania tych priorytetów, czyli de facto niczego innego jak menu, używając teraz porównań kulinarnych, tak? Czyli menu tych produktów, jakie będą dostępne, czyli tych obszarów, które mają być w Lubuskiem wspierane, to po pierwsze, a po drugie przypisanie tym pozycjom menu określonej skali środków, prawda? No i to też jest weryfikowalne, jest model makroekonomiczny, w którym można to teoretycznie, ale jedynie teoretycznie jest oczywiście on obarczony dużą dozą błędu, ale zweryfikować, tak? Zabierać z jednego priorytetu, na przykład środowiskowego i dokładać na przedsiębiorczość, tak? I wtedy Różne parametry, bezrobocie, PKB jakoś się tam kształtuje, tak? I w zależności od tego i wybrać optymalny model, który będzie odpowiadał potencjałowi województwa lubuskiego, ale to przed nami, ale już dzisiaj o tym trzeba myśleć, tak? Czyli ja apeluję też, zwłaszcza do podmiotów publicznych, że pieniądz europejski nie jest koniecznością, nie każdy powinien z niego skorzystać. Jeżeli chce z niego skorzystać, to przede wszystkim na te obszary, na te zadania, które bez względu na to, czy otrzyma środki na dofinansowanie, czy nie, i tak by realizował, bo ono jest kluczowe z punktu widzenia rozwoju danej JST, prawda? I tego chyba, takiej chłodnej kalkulacji, czasami nawet, proszę wybaczyć, zdrowego rozsądku brakuje. To tyle tytułem wprowadzenia, ale proszę mnie też pytać, tak? Bo materia jest szeroka, mam nadzieję, że nie tylko dla mnie interesująca, czy nie tylko mnie interesująca. Będę próbował odpowiadać na Państwa pytania. Proszę pytać od szczegółów, nie wiem, od kształtu wniosku o dofinansowanie, płatność po rzeczy strategiczne. Także nie boję się tych pytań, bo sam je pisałem, te wnioski, tak? Nawet z powodzeniem mogę powiedzieć nieskromnie. Także bardzo, bardzo proszę o formułowanie pytań.
Można? Tak, chcę.
Bo to jest to, jak Państwo wiecie, ja prezentuję, reprezentuję interesy całego państwa polskiego, prawda? Natomiast oczywiście, powiem to, media nawet mogą to napisać, ale nie muszą, ale nie wstydzę się tego, jako lubuszanin. Wspieram całym sobą oczywiście pracę nad strategią rozwoju Polski Zachodniej. 5 ekspertyz dofinansowuje Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, 5 największych, najbardziej kosztownych ekspertyz. To oznacza, że Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, o ile nie bezpośrednio, ale chcę powiedzieć, że bezpośrednio, a to na pewno pośrednio wspiera pracę nad przygotowaniem strategii rozwoju Polski Zachodniej. Oczywiście i w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego, i w koncepcji przestrzennego zagospodarowania kraju zdefiniowano pewne obszary problemowe właśnie tu, na kresach zachodnich państwa polskiego. Chociażby kwestie związane z funkcjonowaniem tutaj do 1989 roku dużej ilości państwowych gospodarstw rolnych i te tereny niezagospodarowane i problemy z tego wynikające do dzisiaj widać. Zdefiniowano problem następujący, że w sensie infrastruktury komunikacyjnej, kolejowej, o której mówił także pan burmistrz, zachodnia część państwa polskiego, to wynika oczywiście z zaszłości historycznych, jest silniej związana z Niemcami niż z centrum państwa polskiego. To też są wyzwania cywilizacyjne, wyzwania rozwojowe, z którymi państwo polskie musi się uporać. Stąd też debata na temat kolei dużych prędkości. Ja osobiście Dziennikarze mnie o to pytają niejednokrotnie, ale proszę ich o to, żeby dali temu spokój, bo to jest perspektywa naprawdę bardzo, bardzo odległa i państwo przede wszystkim chce się uporać z kwestiami bardzo przyziemnymi, prozaicznymi, jak doprowadzenie wszystkich ważnych linii kolejowych do prędkości 120 i 160. Dopiero w kolejnym etapie kolej dużych prędkości, a być może w roku 2030 nie będziemy podróżować koleją, tylko teleportować się będziemy, także któż to wie, trochę żartuję, proszę wybaczyć. Ale nie, chodzi o pokazanie skali priorytetów, tego, co jest ważne z punktu widzenia rozwoju państwa polskiego, tak? Czyli trzeba mieć trochę dystans i umiar. Ja rozumiem, że są wybory i temat dużych prędkości polaryzuje poglądy Lubuszan, powoduje napięcia pomiędzy częścią południową i północną. Rozumiem, że dziennikarze mają dużo radości wtedy, ponieważ to jest bardzo chwytliwe ze strony społecznej, ale pytanie, na ile konstruktywne i buduje jakieś szanse przewagi konkurencyjnej województwa lubuskiego. Myślę, że na tym etapie niespecjalnie duże. Dlatego ja proszę o jakby, to nie jest w mojej ocenie najbardziej palący, priorytetowy temat, zagadnienie z punktu widzenia przyszłości województwa lubuskiego w roku 2011, prawda? Jest wiele ważniejszych. Ja proponuję, odnosząc się do Polski Zachodniej, także pewne wątki, które są dla nas kluczowe, dla Lubuskiego i w ogóle dla Polski. Po pierwsze S3, po drugie Odrzanka, Berlinka także pamiętam o tym, podejmuję działania, rozmawiałem z panem ministrem Maselem na ten temat, który doskonale zna tą część naszego kraju, wiceminister odpowiedzialny w Ministerstwie Infrastruktury nowy, który zastąpił profesora Engelhardta, który doskonale zna te terytoria zawodowo, tutaj był związany też z tą częścią Polski, naprawdę zamyka oczy i potrafi z pamięci mówić o takich niuansach, że budzi to duży szacunek. Będzie na ziemi lubuskiej na moje zaproszenie niebawem. O tej kwestii także pamiętam, wiem, znam akcję zbierania podpisów, ponad 9 już bodaj tysięcy. O wszystkim jestem informowany, mam tego świadomość i także leży mi to na sercu, zapewniam, choć pomysł i formuła tego zadania, finansowania tego zadania jest trochę inna. To po ostatniej mojej wizycie w Żaganiu raz jeszcze sprawdzałem, ale też mam jakiś pomysł, ale na razie za wcześnie o nim mówić, jak będzie realny, to o nim powiem, tak, ale dopiero w nowej perspektywie.
Ale jest szansa?